Jakie filmy i seriale kręcono w Świnoujściu oraz jak rysunkami rozśmieszyć odbiorców? Na te pytania starali się odpowiedzieć goście Tygodnia Bibliotek. Najpierw w piątek 9 maja w Miejskiej Bibliotece gościł Dariusz Staniewski, dziennikarz, który napisał książkę „Trochę tutaj nakręcili”.
Ja nie chciałem tutaj prezentować ani swoich przemyśleń, ani poglądów, ani swoich opinii. Tak jak pan fajnie to stwierdził, to też jest pewnego rodzaju przewodnik. Dla ludzi, którzy chcą zwiedzać Szczecin, Pomorze Zachodnie, pas nadmorski, ale nie tylko, w trochę inny sposób. Taki, który jest ostatnio coraz modniejszy na całym świecie. Czyli śladami miejsc, w których kręcono znane filmy, znane seriale, żeby ludzie zobaczyli to miejsce, które zobaczyli na ekranie, a jednocześnie zapoznali się z jego kulturą, historią, z ludźmi, kuchnią, z tym wszystkim, co jest warte poznania. Dlatego jak najmniej Dariusza Staniewskiego z tej książce i o to chodziło. Natomiast druga część, czym Szczecin mnie zaskoczył. No, powiem tak, że wiele twarzy ma. Może nie aż 50, jak niejakiego Greya, ale <laughs> może i dobrze, może gdzieś tam się jeszcze kryją.
I może dobrze.
Ale też i różnorodność. To jest miasto tygiel kulturowy, narodowościowy, więc no, siłą rzeczy musi mieć wiele oblicz, ale też i rozrzut. Ale z drugiej strony także pewnego rodzaju jakaś taka niemrawość, powiedzmy, w ściąganiu filmowców do Szczecina, w zachodniopomorskie. Nie bardzo odpowiada mi tłumaczenie, że takie były czasy i Warszawa niechętnie odwiedzała nasz region, bo za daleko.
Dariusz Staniewski przyznał, że nasz region nie cieszy się taką estymą wśród filmowców, jak chociażby południe kraju.
Nie wiem, dlaczego tak mało wysiłków robili, żeby ściągnąć w nasz piękny region, do naszych pięknych miast i miejscowości ludzi, którzy zawodowo zajmują się kręceniem filmów. Nie lubię słowa kręcenie, ale realizacją filmów po prostu. W porównaniu do Dolnego Śląska, innych regionów, Pomorza Gdańskiego na przykład, no nie błyszczymy. Chociaż w porównaniu, biorąc pod uwagę Pomorze Zachodnie, to chylę czoła przed Świnoujściem, bo twierdzę to od wielu, wielu miesięcy. Po poznaniu już Dorobku pewnego filmowego naszego regionu, że jeszcze Świnoujście powinno zmienić nazwę na Swinewood, bo tu nakręcono naprawdę mnóstwo filmów i dalej się realizuje. No, ostatni przykład chociażby Heweliusz, który niedługo...
Na który niecierpliwie czekamy.
No właśnie, na pewno będzie sukcesem. Cieszę się, że nie zrobili tego Amerykanie, bo na pewno już by przygotowywali Heweliusza 2 albo 3. Ale myślę, że to będzie sukces i to będzie dobre kino.
Dzień później bibliotekę odwiedził rysownik Paweł Jaroński, który swoją twórczość prezentuje przede wszystkim w internecie na stronie Jaroński na Facebooku. Tak zwane jaronizmy, czyli rysunki tworzone przez Pawła Jarońskiego, to rebusy, którego głównymi bohaterami bywają litery alfabetu. Na relacje ze spotkania z Pawłem Jarońskim zapraszamy po aktualnościach.